Siema, siema, witam was. E, Dzisiaj e, spróbuję wam przedstawić inwestycję, jaką ja zrobiłem i będziemy razem śledzili, czy ja straciłem pieniądze, czy nie, tak? To jest inwestycja długoterminowa i e, po prostu będę robił część tego filmu, sobie możecie sprawdzić, jak ktoś się boi inwestować sam na rynku i chce sprawdzić rezultaty inwestycji po na przykład trzech miesiącach czy pół roku, tak? To będę robił takie części, tak? A czemu teraz zainwestowałem właśnie tak agresywnie w ten dołek? Ponieważ taka indykator jest jak M tutaj, tak? Takie dwa razy się odbiło od, od dna i dwa razy nie, nie przeszło jakiejś sumy pieniędzy, tak? I to samo się zrobiło tutaj. I jak widzimy, tutaj się M zrobiło, teraz był wzrost z góry, tak? To samo było tutaj, poszło troszkę trochę w dół, ale znów był wzrost z góry. To samo tutaj, też wzrost z góry, tak? I tutaj tak samo jest w tym samym dołku. Cztery razy to się zdarzyło, tak? I teraz jest piątym raz teraz, tak? I zobaczymy, czy właśnie pójdzie troszkę w dół, jak i tutaj, czy się odbije w górę i pójdzie wyżej, tak? I tak, i tutaj właśnie mam, gdzie to zdjęcie jest? Tutaj mam te zdjęcie, patrzcie, za, zainwestowałem właśnie tutaj e, dwudziestego stycznia, tak? E, trzy, kupiłem osiem Ethereum za trzy, za trzy, trzy tysiące dziewięćdziesiąt dolarów, tak? Razem wydałem dwadzieścia cztery tysiące siedemset dolarów. I kupiłem właśnie w tych dwóch tutaj, tutaj dołkach, to jest średnia kupna, to nie jest taka dokładna cena, tak żeby po prostu nie było, żeby po prostu liczby były. I tutaj e, jest dołek, kupiłem jeden, agresywnie później trzech tysięcy i kupiłem teraz ten dołek, co był e, w, wczoraj, tak? Tak samo jak i przewidziałem, jak ktoś patrzy moje filmy, to przewidziałem te wszystkie dwa dołki tutaj. I właśnie, właśnie zainwestowaliśmy bardzo agresywnie właśnie tutaj w tą właśnie tutaj sumę. <laughs> Sorry, tutaj myślałem, że mam coś innego. Nie, w tą właśnie tutaj sumę, tak? Kupiliśmy osiem Ethereum i to jest inwestycja długoterminowa. Miejmy, miejmy nadzieję, że się to stanie właśnie jak i tutaj, to jest właśnie takie M tutaj, tak? I że właśnie tutaj pójdzie w górę, to takie właśnie jest podobne tutaj M i oczekujemy, że pójdzie tutaj właśnie w, w górę. No zobaczymy, to samo jak i poszło tutaj, tak? Nie jestem pewien, ale e, moim zdaniem to jest dobra szansa na inwestycje. Jak ktoś ma e, pieniądze w banku, ponieważ inflacja wpieprza pieniądze ostro, to właśnie zdecydowałem się na inwestycję taką właśnie agresywną tutaj właśnie w tym dołku. Robię to już od paru lat, to się nie boję, się nie stresuję, tak? Ponieważ e, wierzę w krypto i wierzę w Ethereum, że się odbije kiedyś od dna, może za pół roku nawet, czy do roku czasu mogę czekać, do dwóch, nawet dwóch lat, nie ma, nie, nie ma, nie ma, nie ma kurde problemu, nie? I dlatego właśnie tutaj e, zauważyłem te właśnie takie ala M. Czekałem właśnie wczoraj, czy się od, odbije, właśnie będzie rezystancja po trzech dniach, czy upadnie właśnie w dół, jak tutaj niżej troszeczkę, tak? I się odbiło i od razu bum, dałem, kup, kupiłem tutaj na następne dwa i pół Ethereum i czekamy dalej, tak? I to jest część pierwsza tego filmu i zobaczymy, co się będzie dalej działo, tak? Zapraszam na część drugą, wpiszcie sobie ten sam tytuł w ogóle w YouTube, copy paste, zróbcie tylko po prostu inną, inną część, tak? Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia, yo, yo, pozdrawiam.